Hej wszystkim! Witamy się z Wami na naszym kanale. Kochani, dzisiaj czeka nas ciężki dzień, czyli pojedziemy na shopping. Czemu będzie ciężki? Bo nam się tam nie chce jechać, ale i tak zabieramy się do Łodzi z tatą, bo on musi tam coś załatwić i my z Oliwią będziemy buszowały po sklepach. Mamy jedenastą dwadzieścia pięć i zaraz Wam pokażę, w jakim stanie jest Oliwia. Pobiegła. Założyła mój spankolot, czyli tą taką kocobluzę, którą Wam pokazywałam w jakimś innym filmie. Chodź misia, pokaż się. Pokaż się, jak Ty w tym się prezentujesz. I oczywiście Oliwia nie chce mi tego zdjąć i mi tego oddać. Wyglądasz, jakbyś miała po prostu długą kieckę. Prosimy obrocik. Czemu ty do tej pory się nie ubrałaś? I czemu ty jeszcze nie masz na oczach okularów? Okulary są najważniejsze. Oliwia sobie je wiesza tutaj, na lustrze półsinkowym. Trzymaj, mecha. Proszę bardzo.
Ale mi się zmęczyła ta droga. Ała.
Zmęczyła ciebie ta droga. Ty leniu, w te ferie to Oliwia jest takim leniwym kocurem, że szok. Czy ty wiesz, po co będziemy tam w tej galerii handlowej?
Po co?
Bo musimy kupić prezent dla twojej przyjaciółki. Twoja przyjaciółka już miała urodziny w Dzień Kota, ale dopiero teraz będzie robiła imprezkę.
Która już miała urodzinę. Moje święto.
Jak myślisz, co my jej możemy kupić? Nie wiesz.
Nie.
Ale masz brudną buzię, bo Oliwia jadła śniadanie. Tak, wszyscy widzowie wiedzą, że Oliwia ma z reguły brudną buzię.
A, a w tamten dzień kota, w moje święto, y, by, byłam chora. Pamiętam, że nie poszłam do przedszkola.
Aha, ale to mówisz to, co było rok temu.
Tak.
Drodzy widzowie, trzymajcie za nas kciuki, żebyśmy cokolwiek w tej galerii handlowej fajnego dorwali. Być może jeszcze Oliwia coś sobie kupi, tego jeszcze nie wiemy.
Na pewno, na pewno wiemy, że sobie kupi.
Zobaczymy, co jest fajnego. Ja tego jeszcze nie wiem, czy ty sobie coś kupisz, czy nie, a może ja sobie w końcu coś kupię.
Kupię.
No i jeżeli ten odcinek Wam się spodoba, to łapkujcie, subskrybujcie, dzwoneczkujcie.
W końcu.
Odcinki dodajemy od poniedziałku do piątku o piętnastej, w weekendy o ósmej trzydzieści.
Boczek.
Proszę nie ściskać moich boczków.
Boczek.
Jak nie za brzuch i Oliwia mówi, że to jest mój squishy, to jeszcze mi boczki tu ściska, mój leniuch jeden. Kątem oka widzę twój obraz, malowanie po numerach. I Hania jest fanką kotów. To jest taka kociara, że szok. Tak jak ty. Więc może byśmy kupiły taki obraz.
Nawet ma, y, nawet kiedyś miała nick Cat Queen Zodiac.
Naro- Dobra, już nie mów jakie maniki nigdzie, proszę cię, okej?
Ale, ale już się zmieniła dawno.
Aha, już takiego nie ma, dobra. Dziewczyny czasami grają w różne gry, w Robloxa, tak?
No.
I to o to ci chodziło. Co myślisz, żeby kupić taki obraz, to znaczy nie taki sam, ale inny z kotem?
No dobra.
Dobry pomysł. Nie wiem, czy w galerii będą takie obrazy. Jak coś, to zamówimy.
Chyba widzowie są brudni.
Niestety Hania nie wie, co by chciała dostać, ponieważ już dostała mnóstwo prezentów i to, co chciała, to już jej wszyscy podarowali.
Pokaż mnie.
Więc teraz my musimy coś wykombinować fajnego, kreatywnego. Dajcie znać nam w komentarzach, czy macie jakieś pomysły, co by można było kupić dla ośmiolatki. Oczywiście z kotem. Ja wiem, że jest dużo rzeczy z kotami, ale wiecie, w tych czasach to już większość rzeczy dzieci mają. No i jest zagwozdka, bo ja też nie do końca wiem, co Hania ma u siebie w domu, a czego nie ma. No i byśmy bardzo chciały kupić coś oryginalnego, coś takiego niespotykanego, żeby ona była zachwycona. W razie co, gdyby zakupy nam średnio poszły, to możemy kupić kartę do Empika, także ona wtedy sobie kupi, co będzie chciała, bardzo lubi książki o kotach. I możemy kupić kartę do Robloxa, żeby, żeby miała Robuxy. Ale to już będzie takie ostateczne rozwiązanie. Drodzy widzowie, koniecznie zostańcie z nami, żeby zobaczyć, jak potoczył nam się ten dzień. No i my Wam życzymy również miłego dnia. Tradycyjnie, tak jak zawsze. Ubieraj się.
Cyrka.
Żadnych mi tu syrek. Żadnych mi tu syrek.
I
Zaczynamy od Empika i szukaj czegoś kociego. Tu są rzeczy.
ja to chcę.
Szkicownik.
Chcę jeszcze to.
To dla Hani. Patrzymy rzeczy dla Hani.
Mm.
Może takie coś. To jest na szczęście bryloczek. To jest ten kot, co tak macha łapką.
A to nie jest na szczęście. A to nie jest na szczęście?
To też jest chyba na szczęście. Co masz? Kobieta sukcesu. I to chyba jest dla mnie, tak?
A może pushinowy yy, kalendarz na dwudziesty piąty rok.
Też fajny pomysł. A co jeszcze Oliwia ma?
Tata?
Widzę, widzę napis.
O, piąteczka, dzięki.
Super facet. Także mamy nasze statuetki. <laughs> Dopiero teraz zorientowałam się, że to nie jest kobieta, to jest mężczyzna.
Mhm. Mhm.
No to lipa, nie?
Coś tak masz, że jak coś szukasz, to tego nie ma, a jak już tego nie szukasz, to to jest.
Zawsze tak mam. Zawsze tak jest. Ale szukasz czegoś?
Bo teraz szukam, no, bo teraz szukam dubajskiej czekolady i jej nie ma, a jak, a jak ja jej nie szukałam, to była.
Myślę, że w jakimś innym sklepie na pewno się znajdzie, tylko podobno ta y, dubajska czekolada tak naprawdę jest turecka, więc trzeba dokładnie czytać etykiety. Niby tych rzeczy tutaj jest dużo, ale nie zachwyciło mnie nic. To już jest dla mniejszych dzieci.
Słodkie.
Odpada.
Ja to chcę.
Takie patelnie masz aż dwie.
No i
No to chyba wystarczy.
Nie. Ja
Ale trafisz na powtórkę, ponieważ Oliwia, tutaj jest do wyboru, e, są takie trzy różne pluszaki, o.
proszę.
I Oliwia ma dwa. Tego trzeciego już nie trafisz, bo to jest takie jak Kinder Niespodzianka, że nie wiadomo, co jest w środku.
No. <laughs>
Zobaczyłyśmy ogromnego zająca wielkanocnego, który jest taki jak ty, a stań sobie obok niego. Nie no, ekstra. Nawet powiem ci, że jak mu rozprostujemy uszka, to jest wyższy od ciebie. Sprawdziłam jego cenę. Kosztuje aż dwieście złotych, więc odkładam go na miejsce, ale jest fajny. Wiedziałam, gdzie ciebie znajdę, tradycyjnie przy automatach.
Za ile?
Za każdym razem, jak jesteśmy tutaj, to ci mówię, że to nie działa, bo ten chwytak za lekko łapie.
No mo...
I tak nie wygrasz pluszaka.
No, jeden raz.
Dla mnie to szkoda kasy.
Jeden raz.
Tak, jeden raz. Ja nawet chyba nie mam drobnych, wiesz?
Mam, masz, bo ja ci wkładałam w dom.
No to otwórz portfel, zaraz zobaczymy. Faktycznie, mamy pięć złotych. Najpierw sobie zobacz, którego pluszaka byś chciała zdobyć.
No właśnie, i chyba...
Najłatwiej to chyba tą lamę wylosować.
No tak, właśnie. I, i ta lama jest z Fortnite'a.
Tylko nie bądź smutna, jak się nie uda, bo ja i tak wiem, że będzie ciężko ją wylosować. Tutaj musi... Ruszyła maszyna, pyk, no i super. Sup, widzisz, mówiłam ci.
Nie, nie.
I to nie jest twoja wina, tylko te automaty tak są ustawione.
Dobra. No tak, no dobra. A ja kiedyś pamiętam, że próbowałam y, y, tego. Y, SpongeBoba.
Wylosować SpongeBoba, czyli pana Serka, i też nie wyszło.
Tak.
Jest jeszcze obok drugi automat i tutaj jest właśnie pan Serek i Pikachu. Tak, ja wiem, że to nie jest pan Serek, tylko SpongeBob, który jest gąbką, ale ja i tak będę mówiła pan Serek, bo tak mi się podoba. Te też kiedyś losowałaś. Chodź teraz pójdziesz na salę zabaw, dobra?
Po pięć złotych.
Ja sobie pochodzę po sklepach i po godzince ciebie odbiorę i pójdziemy dalej razem na shopping.
No, ale ja chcę jeszcze z wami pochodzić.
Może
Teraz chcę z wami pochodzić.
z nami chcesz chodzić, a nie chcesz iść na salę zabaw? Bo ja też jeszcze muszę zrobić takie y, zakupy typu buty, to jest dla ciebie nudne.
No, trochę.
No to jak chcesz, wchodzisz na salę czy nie?
Nie wiem.
Jak prawdziwa kobieta. No to zastanów się na spokojnie. A jednak jak Oliwia zobaczyła kulki, to poszła się bawić, więc my mamy troszkę czasu dla siebie i weszłam do Reserved. Ostatnio dostaliśmy dużo komentarzy, skąd Oliwia ma ubrania i czy to na pewno jest sieciówka.
Ja nie wiem, ja się mogę domyślać.
Kupić ci?
No najczęściej kupujemy tutaj, czyli Reserved, no nie ma co się oszukiwać. I może zrobimy Oliwii niespodziankę i kupimy jej coś, nie? Tylko tak, bluz Oliwia pushinowych ma sporo, bo ma ich chyba z osiem.
Zobacz, może taką torbę.
Taką torbę, ale to jest na telefon, a ona nie ma telefonu.
A taką ma.
Ma już taką.
Taką już ma.
No nic, wybór jest dosyć ogromny, bo jest ta nowa kolekcja. Mi się podoba bardzo ten plecak.
A zobacz, na taką bluzę?
No właśnie też tego nie myślałam, tylko ona ma teraz tyle bluz. Ja bym poszła w coś takiego, ale to jest...
To jest fajne.
Nie ma mniejszych rozmiarów. Ten jest najmniejszy.
Zobacz.
Myślisz, że takie coś by jej się podobało?
No zobacz, do takiej kurteczki z taką stylizacją.
Taka bluzka? Ale to i to, czy samo to? Czy ona by chodziła w takim czymś?
To i to. Pewnie, że tak. To jest takie cieplejsze, to, to jest taka...
Ej, to jest taka kurteczka.
To jest kurteczka na wiosnę. Ja bym to brał.
No i teraz są dwie opcje. Albo ona tutaj przyjdzie z nami i to zobaczy sobie, przymierzy, albo po prostu bierzemy i robimy jej surprise. Tu z tyłu też był Pusheen.
Myślę. No jest, no.
W róży.
No zobacz. Ja bym to brał.
Bo ja nie wiem, czy to do końca jest w jej stylu. Ona nie chodzi w takich bomberkach, czy jak to się tam nazywa.
Różach, nie?
Oliwia ma mało różowych ubrań, a tu jeszcze jest na przykład komin i taka czapka.
Mama, a ty nie chcesz takich tych, bo w to by się sam ty zmieściła.
Chcę. Pewnie, że tak. Słuchajcie, tutaj rozmiar sto sześćdziesiąt cztery będzie na mnie dobry, tylko trzeba by było go znaleźć. I wtedy tak, takie gacie, chociaż te metr pięćdziesiąt osiem też takie, nie?
Chcesz takie dresiki do domu? No właśnie, wydaje mi się duże.
Jak na mnie. A tu jest wzór tylko tutaj, czy jeszcze z tyłu? Tylko tu. No spoko są.
Tyłu możemy ci doszyć ogon.
Jaką ja teraz torbę zobaczyłam. Idealna na basen z My Melody. Ej, i te buty. Oliwia już miała dwie pary butów z pushinem, a teraz w nowej kolekcji są takie jedzeniowe, też bardzo fajne. A torba basenowa numer dwa to jest taka. Ta będzie lepsza. Zobacz, tutaj Pusheen ma pada.
Nieprawda, bo ja torbę basenową noszę i jak będę wyglądał z taką torbą?
No to Oliwia będzie nosiła. No zobacz, jaka jest świetna. Powiedz, że ci się podoba. Nie udawaj, że nie. Jest ładna. Piszcie, że jest ładna. Po dwóch godzinach jest w końcu z nami Olianka, która wyszła z sali zabaw. Zrobiłaś tam takie cudeńka, kwiatuszek.
Nie, je- jeszcze to nie jest dokończone.
W domku sobie dokończysz.
Ośmiorniczka.
Jasne. Słuchaj, mamy dla ciebie z tatą niespodziankę. Tylko najpierw powiedz, czy wolisz zobaczyć od nas ten prezencik, czy jednak wolisz coś zjeść.
Prezencik.
A jesteś głodna?
Nie.
No to zapraszamy, musimy stąd iść w inne miejsce.
No to chodźcie.
Czekamy na panią ekspedientkę, która przytrzymała nam dwie rzeczy dla ciebie. Tata kazał pani odłożyć.
Piękne.
Jestem ciekawa, czy ci się spodobają. Jak coś, to zganiamy na tatę, bo tata powiedział, że to jest ładne. Ta ręka czy ta ręka? To czy to, to czy to? Proszę, to jest twoje.
No widziałam, że
A druga ręka to to jest to. I teraz musisz przymierzyć, bo jakby co, to zamienimy ten rozmiar po prostu. No chyba, że ci się nie podoba,
podoba.
To odkładamy.
to oddamy wtedy pani.
Podoba.
Robimy test na żywo. Zobaczymy, jak ty w tym wyglądasz. I czy to jest w ogóle w twoim stylu? Czy ty byś chodziła w czymś takim?
Mhm.
Tu masz z przodu pushina.
Czy to jest fajne? Ten ekspres jest chyba zepsuty.
Nieprawda. Trzeba.
Nieprawda.
Prawda.
Trzeba tylko umieć.
Znowu masz czkawkę?
Trzeba umieć.
Dzisiaj to już chyba pięćdziesiąty raz.
Jaki pięćdziesiąt?
Ewidentnie ktoś myśli o Oliwii. No i obróć się nam jeszcze. Rozmiar jest dobry.
Cały czas jednak.
Będzie git. Oho, Oliwia zobaczyła leginsy w koty. Ja je też widziałam.
Ja to chcę.
Jeszcze takie spodnie? I gdzie ty będziesz w takich kotach chodzić?
Wszędzie.
No to szukaj, sto trzydzieści cztery to jest twój rozmiar aktualny. Jest. Ha. Takie coś? Serio?
Chcę.
To jest jakieś crazy, to ci się nie podoba, nie? Bo jest bardzo pstrokate.
Mhm.
Chcę.
Ale my mieliśmy coś dla Hani poszukać, a my krążymy i nic nie ma dla Hani. Martwi mnie to troszkę. A czy to i to pasuje do siebie? Chyba za dużo się dzieje, nie?
No.
Nieprawda. Mogliście mi jednak nie wysłać.
A w drodze do kasy jeszcze Oliwia zobaczyła taką piękną piżamkę. O, a tu z tyłu jest bielizna.
Wszystko chcesz. Pushinowe wszystko.
No i co, sztosik?
No.
A zobacz z tyłu tą różę, widziałaś?
Coś. No widziałam.
Chcesz coś?
Ej, no nie mogę cię dogonić. Wracamy do domu, teraz idziemy do auta i niestety nasze zakupy nie były za bardzo udane, no bo nie mamy najważniejszej rzeczy, czyli prezentu.
Okej. No.
I jeszcze dzisiaj musimy coś zamówić koniecznie przez internet, żeby zdążyło dojść, bo mamy tylko dwa dni i to jest mega mało.
Ora.
A po powrocie do domu, co tutaj się zadziało? Ktoś ubrał się w mój spankolot. Masz swój, z pushinem. To zakładasz mój, fioletowy w koty.
Tam miałam bliżej.
Aha, ale twój spankolot jest w tej szafce tutaj, to co za problem go wyjąć? Nie ma żadnego. Za to nagrzałam ci termofor, w środku jest gorąca woda z kotem. Będzie ci się miło siedziało. Nie mów, że znowu masz czkawkę.
Tak.
To już chyba dzisiaj pięćdziesiąta.
Musimy zadzwonić do babci i zapytać się, czy to ona właśnie o tobie myśli. Słuchaj, kochana, weszłam na kilka stron internetowych i wpadłam na, myślę, dosyć fajne pomysły, jeżeli chodzi o ten prezent. Tylko musisz mi doradzić. Więc idę po laptopa i już ostatecznie zamówimy coś, bo serio, teraz jest godzina dziewiętnasta, a my dalej nic nie mamy dla twojej B F F. Co tak na mnie spojrzałaś wzrokiem bazyliszka? <laughs> Już jesteśmy troszkę zmęczone, bo jednak po tej galerii handlowej.
To jest moja koleżanka ze szkoły. Z
No twoja koleżanka tak, ale zawsze mówi, że to jest twoja przyjaciółka.
szkoła. Przyjaciółka.
No, no to czyli B F F. Jesteśmy zmęczone, ponieważ po galerii handlowej tak naprawdę chodziłyśmy kilka godzin, a nagraliśmy dla Was bardzo mało i ja nie wiem, jak to się stało, ale przeszłyśmy z Oliwią milion sklepów i naprawdę nic fajnego nie było. Ja sobie śpiewam piosenkę, oczywiście Oliwia powiedziała, że tam nie było takich słów. Czy możesz usiąść troszeczkę jakoś tak inaczej, żeby mogła położyć laptopa? To już kiedyś widzom pokazywałam i to już nawet zamówiłam. To jest czterolista koniczynka i samemu można ją hodować, oby urosła.
A ile tak? A y, d, y, dwa takie?
Tak, tobie też zamówiłam. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Czytałam komentarze i są pozytywne, że faktycznie coś tam ludziom wyrosło, więc może akurat. Co do malowania po numerach, czyli chodzi o takie obrazy, znalazłam na poziomie trudności średniej, bo to też jest ważne, żeby Hania mogła zrobić ten obraz samodzielnie. Znalazłam takiego kota, który jest dosyć ciekawy. On je popcorn. Ładny czy nie?
Ładny.
Taki sam obraz wisi w naszej kociej kawiarni, do której bardzo często chodzimy i on naprawdę mega fajnie wygląda, bo go widziałyśmy z bliska. Ewentualnie to jest nowość i ten kot jest śliczny, bo on wygląda jak prawdziwy i poziom jest łatwy. Ja bym stawiała na tego kota, ten jest boski i te tutaj cienie są ładne. Ładny?
Ładny.
Tylko tak delikatnie, bo rozerwiesz. <laughs> No to który? Bo w sumie mamy trzy, bo to jest ta sama firma, z której Oliwia miała ten obrazek, więc wiem, że jakość tych farb jest dobra.
No to może ten.
Ten nie?
Może ten. No.
Mam zamawiać tobie też, czy tylko dla Hani?
Ym, a mi się podoba to z popcornem.
No dobrze, no to jak będę robiła zamówienie, no to już będzie jedna płatność, jeżeli chodzi o koszty przesyłki. To chcesz tego?
Okej, chcę.
A będziesz go tworzyć, malować?
Będę.
Bo ten obraz, który tutaj jest, to ci zajął około dwóch miesięcy, bo ci się nie chciało tego robić.
Mm.
Więc dwa miesiące były.
Jak już, to miesiąc.
Dostałaś ten obraz od świętego Mikołaja w grudniu.
Nie.
No dobra, może nie całe dwa miesiące, ale musiałam ciebie poganiać. Czyli to i to.
Tak.
Chociaż ten jest boski, naprawdę jest przepiękny. Mam nadzieję, że Hania będzie zadowolona. Oprócz tego zastanawiam się, czy wziąć tą grę kotełki. Co do tej gry logicznej, ona nie tylko jest na Allegro, ją również zobaczycie w Empiku i w innych sklepach.
Ja też ją chcę.
Słuchajcie, ta gra ma ponad tysiąc pozytywnych opinii, recenzji, że tutaj są różne poziomy. Nie wiem, co trzeba tu robić. Chyba te kotki jakoś pochować do tych pudełek, logicznie.
Ja też ją chcę.
A co jest lepsze, malowanie po numerach czy gra?
Gra.
Naprawdę tak myślisz?
Mhm.
No właśnie, no i teraz mam dylemat, czy lepsze to, czy to? Jak się zapytam taty, to powie, że mam i to, i to zamówić na prezent. Tylko ja jeszcze chciałam kupić tą kartę do Empika. Ten taki bon podarunkowy.
To niech sobie jeszcze coś kupi.
Bo Hania lubi książki o kotach i by sobie mogła wtedy kupić taką, jaką ona by chciała, bo ona już ma parę książek o kotach, tylko nie wiemy jakie. Słuchaj, mam déjà vu. Rano kładłaś sobie na głowę poduszkę z pusinem, a teraz termofor. Jest identycznie jak rano. Sami możecie to ocenić. A słuchaj, to ostatnie pytanie. Co jest lepsze, karta do Empika czy karta do Robloxa?
Robuxy.
Robuxy są ważniejsze jednak. No i sprawa się wyjaśniła. Myślę, że tyle wystarczy, bo i tak mniej więcej robimy sobie prezenty za takie kwoty, więc spoko. No i oczywiście jeszcze raz, Haniu, życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Love you. Co teraz będziesz robić?
Le- leżeć.
Aha, czyli nic nie będziesz robić. Zachowujesz się jak kot kanapowiec. Za to ja mam jeszcze mnóstwo pracy i uwierzcie mi, nie chce mi się za to zabrać, ale do północy pewnie posiedzę nad moimi zaległościami i strasznie ci zazdroszczę i tacie też, bo wy będziecie się wylegiwać, a ja będę ciężko tyrać. No ale takie jest życie.
Tyr, tyr.
Tyry, tyry. Ta czyta, ta czyta. Bierzemy tam i przeczytajmy sobie jeszcze jakiś dział z kotkami Pusheen, ponieważ dzisiaj też jest jakby trochę taki pushinowy odcinek, nie? Kupiłaś sobie same pushinowe rzeczy. Która strona? Jakie masz rokokoko na głowie?
Trzydziesta trzecia.
No i już otwieramy. Kocie, psie dni lata, ale to już czytaliśmy. To inna strona.
A no to y, Trzydzieści dziewięć.
Proszę cię bardzo. I tutaj przewodnik Puszinki po chłodzeniu się. Tylko tak, tobie jest zimno teraz, a Pusinowi jest gorąco. I tutaj Pusin radzi, żeby nawadniać się i on wszedł pod kran. Jak jest gorąco, to radzi, żeby wziąć zimny prysznic. No zgadza się. Do tego zacień się i bądź sobą. Zgadzasz się z jego radami? No to co, jeszcze coś? Kim jesteś w podróży? Pilot. No w sumie ptak może być pilotem. On tutaj analizuje całą mapę, całą drogę. D J w podróży. Potrzebny jest D J w podróży?
No.
Żeby, no tak, no puści muzę, nie?
Muzyczka.
Można sobie śpiewać, podrygiwać. Chociaż ja wolę w samochodzie mieć ciszę, a ty nie. Ty lubisz sobie puścić na przykład dżęziary.
Mhm.
Łasuch! Czy my dużo jemy podczas jazdy? Mało jemy. Raczej idziemy gdzieś do restauracji, w sensie zatrzymujemy się, ale w samochodzie nie jemy, bo w samochodzie można nabrudzić.
A to czemu ja jadłam?
Dzisiaj wyjątkowo, ale nigdy nie jesz. Śpioch. E, tak, niektórzy śpią w samochodzie, ale my tak nie robimy. Nawet Oliwia jak była mała, to nie spała w aucie. I kierowca. No to nie wiem, kim my jesteśmy w podróży. Tata jest naszym kierowcą z reguły. Oliwia jest chyba D J-em, bo śpiewasz, nie? A ja nie wiem. Żaden z tych typów.
Nie, ja jestem łasuchem. Bo, bo cały czas głodna jestem.
No, powiedzmy. Okej, kończymy z tą książką?
Tak.
No to zamykamy, chociaż ten dział jest fajny, ale to po prostu innym razem. Odkładamy na miejsce. A gdzie ty w ogóle masz te swoje nowe ubrania? Co ty z nimi zrobiłaś? Zostały w samochodzie.
Nie, tata je przynosi.
Faktycznie masz rację, wszystko jest. Ja sobie jeszcze tylko kupiłam buty i wieszaki i koniec. Tata mówi, że ty w tych spodniach to chyba będziesz tylko spała, bo on uważa, że takie spodnie to wyglądają jak piżama. Nie zgadzam się z tym, według mnie są śliczne. I Oliwia niedługo idzie do dziadków na spanie, dokładnie czekaj, za trzy dni. I sobie możesz to wziąć do nich. W sensie nie, że masz w tym spać, tylko normalnie chodzić po ich domu. I według mnie bardzo ładne są te rzeczy.
A jak pójdziemy na spacer?
No to w tych spodniach.
Dobra.
To znaczy te leginsy są cienkie, może być ci zimno, jednak dżinsy są wtedy lepsze, ale ja nie wiem, co ty będziesz robiła z babcią i z dziadkiem.
A. Gdzie
Nie wiem, co już, jak znam was, to będziecie grały, wy dziewczyny, ty i babcia, w gry planszowe.
No. Grzybki.
W grzybobranie, to jest też mega fajna gra. Chyba że zamówimy tą grę kotełki, ona przyjdzie i będzie ją testowała u dziadków. Też dobra opcja.
Okej. A może jak przyjdzie y, ta kończynka?
To tam będziesz u babci sadzić koniczynę.
Mhm.
Ale jej narobisz bałaganu, jak ciebie znam.
Lej.
Nie no, ja myślę, że to jest bardzo proste, nie? Tylko czy coś wyrośnie z tej koniczyny, no to nie wiem.
E.
Zobaczymy, będziemy wam pokazywać jakby co. Czy to działa, czy jednak to nie działa, czy można sobie wyhodować własne szczęście. <clears throat> Wiesz, że ty mi dzisiaj musisz to oddać. Masz jeszcze godzinę. Niecałą.
Czyszczę podłogę.
pięćdziesiąt minut, nie czyść, nie czyść mi tym podłogi, chociaż ja wczoraj myłam podłogę, ale wiadomo, no.
Myjemy podłogi.
No i co ja z tobą mam, no.
Myjemy.
Trzy światy i pół Ameryki. Ale jak ci skarpety pasują, nie? Fioletowe, też całkiem pod kolor. Ej, to są najlepsze skarpety Oliwii.
No to pa.
My je kupiliśmy nad morzem w sklepie Klamoty i Oliwia ma jeszcze takie same, tylko z Hello Kitty i uwierzcie mi, Oliwia ciągle w nich chodzi. O, chodzi mi o te z Hello Kitty. I one się nie zniszczyły w żadnym stopniu. One są takie świetne i nie wiem, co to jest, w sensie bawełna, ale jest taka jakaś grubsza. Mega. Także jak jeszcze pojedziemy na wakacje, tym razem planujemy wakacje gdzieś indziej i nie będzie to Ustka, ale na pewno w paru miejscach w Polsce jeszcze jest ten sklep i na pewno kupię Oliwii więcej skarpet, bo były jeszcze chyba niebieskie z cinnamon rollem. Oliwia je chciała i jej nie kupiłam i żałuję. A czemu jej nie wzięłam? Bo były niebieskie, a Oliwia nie ma niebieskich rzeczy. A trzeba było brać. Trzeba było Oliwii się posłuchać. No nic, dobra, drodzy widzowie, biorę się za moją pracę, jeszcze się do Was odezwę, ale teraz naprawdę muszę usiąść do laptopa, pozamawiać te wszystkie rzeczy, no i wziąć się za faktury, czyli coś, czego nie lubię, no ale czasami trzeba. Na sam koniec tego odcinka tradycyjnie pozdrowimy naszych kochanych widzów. I pierwsze pozdrowionka lecą do Wiktorii, która ma pięć i pół lat. Plus jeszcze pozdrawiamy Twoją mamę Monikę i dziewczyny oglądają nas codziennie od pół roku. Napisałyście do nas konta Monika dwa trzy dziewięć osiem. Jest nam bardzo miło, buziaki Wam wysyłamy. Teraz pozdrawiamy Karolinę Czepukojć, buziole. Pozdrawiamy Lenkę, która ma pięć lat, plus jeszcze pozdrawiamy też Twoją mamę Natalię Cymborską. Jesteście z Lubelskiego i napisałyście do nas mailowo. Love you, dziewczyny, jest nam mega miło, że nas oglądacie. Teraz pozdrawiamy kogoś, kto napisał z konta Ananasik M jeden siedem i ta osoba napisała, że jesteśmy u niej numer uno. Wow, love you. Pozdrawiamy Natalia Kowalik, która ma złamaną nogę. O rany, strasznie Ci współczujemy i życzymy Ci szybkiego powrotu do zdrowia. Buziaki do Ciebie lecą. Teraz pozdrawiamy Aleksandrę Sierocińską, która nas kocha.
Buziaki lecą do Oli, która ma pięć lat i napisałaś z konta Jacek Jeczyński sześć dwa siedem dwa. Buziole. Pozdrawiamy Jagodę Gawrysiak, która jest naszą ogromną fanką. Buziaki. Pozdrawiamy Lenkę, która lubi koty, ma pięć lat i napisała z konta swojej cioci Wdowycka trzy zero jeden trzy. I ostatnią osobę, jaką dzisiaj pozdrowimy, to będzie Kids YouTube pięć trzy trzy sześć. No i to już byłoby wszystko w naszym dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, to łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się jutro. Pa, pa, całusy sto dwa!